Witam Państwa bardzo serdecznie i chciałam powitać i podziękować za zorganizowanie tej konferencji partnerom i organizatorom. Bardzo się cieszę, że już po raz trzeci Fundacja Orange, która do maja nosiła nazwę Fundacji Grupy TP, jest głównym partnerem konferencji Bezpieczeństwo Dzieci w Internecie. Fundacja Orange od początku swojego istnienia prowadzi działania, u podstaw których leżą starania długoterminowe mające na celu pomoc dzieciom, młodzieży w trudnych sytuacjach społecznych, ekonomicznych i właśnie też internetowych. Zresztą motto naszej fundacji to w trosce o nowe pokolenia. Także Grupa Telekomunikacji Polskiej jest bardzo zaangażowana w działania na rzecz bezpieczeństwa i jest to jeden z jej priorytetów. Od kilku lat współpracujemy z Fundacją Dzieci Niczyje, współtworząc helpline, sieciaki.pl, kampanię Stop Cyberprzemocy, Sieciaki na wakacjach, czy ostatnio platformy e-learningowe dla dzieci i dorosłych. W lipcu tego roku, 2009, z inicjatywy Grupy TP doszło do stworzenia i podpisania porozumienia na rzecz dzieci, bezpieczeństwa dzieci w internecie. Dokument ten opracowywano pod patronatem Rzecznika Rządu do spraw równego traktowania pani Elżbiety Radziszewskiej, a jego sygnatariuszami są platformy e-learningowe, dostawcy internetu, jak również liczne stowarzyszenia i organizacje pozarządowe działające na rzecz dzieci, bezpieczeństwa dzieci w sieci. Myślę, że większość z tych osób jest i organizacji jest tutaj na sali. Jako Fundacja Orange i Grupa TP prowadzimy również od prawie 2 lat działania wolontariackie na rzecz bezpieczeństwa dzieci w internecie. W ramach tego programu wolontariusze grupy TP i Orange popularyzują internet w szkołach i bezpieczeństwo w sieci. My przygotowaliśmy scenariusz lekcyjny na temat bezpiecznego internetu dla nauczycieli, jak również przygotowaliśmy specjalny pakiet wolontariusza, który wykorzystuje on podczas lekcji, w którym znajdują się filmy edukacyjne, scenariusz prowadzenia takiej lekcji oraz materiały na temat bezpieczeństwa w internecie.
Nasze zaangażowanie w te kwestie to również zaangażowanie całej grupy. Telekomunikacja Polska w zeszłym roku wraz z Fundacją Dzieci Niczyje wydały podręcznik albo przewodnik pod tytułem Bezpieczne Media, który to służy dzieciom i rodzicom do tego, jak bezpiecznie, rozsądnie, mądrze korzystać z internetu i z sieci. Myślę, że w tej chwili jest on także znakomitym narzędziem dla tych, którzy korzystają z komórek i nawet z telewizorów. Także jest on dostępny, rozdawany wszystkim osobom w salonach grupy TP, jak również przez telefon. Chcę jeszcze raz bardzo podziękować organizatorom i partnerom za tę fantastyczną inicjatywę, bo zdajemy sobie sprawę wszyscy, również my, którzy jesteśmy od strony tych, którzy rozwijają najnowocześniejsze technologie i zdajemy sobie sprawę, do jakiego stopnia rozwój techniki, technologii jest ważny i z drugiej strony, jak wielkie on niesie z sobą zagrożenia, szczególnie w stosunku do młodzieży. Nie wątpię, że konferencja będzie owocna, że przez te 2 dni dowiemy się, jak lepiej, w jaki sposób skuteczniej działać na rzecz bezpieczeństwa dzieci w internecie. Życzę bardzo ciekawej konferencji. Dziękuję.